Posłuchaj mi drewna. Masz jakieś drewno przy sobie?
Mam przy sobie drewno. Tu nie ma lądu, tu są takie gówno, a nie, no.
Łódkę zrobimy.
Dobra, pyk, desant. Wystarczająco, żeby cokolwiek tu postawić. Powiększam ląd. A tu. Hehe. O Boże, jak ty jesteś daleko.
No.
Nie mogłeś gdzieś sobie bliżej stanąć. O, dziękować.
Tepnąłem się do ciebie, nie będę czekał, aż płyną.
Dobra. Więc tak, to. Nie wiem, do czego ci to łódkę, żebyś sobie skraftował chyba tylko.
No. To.
To łap łódeczkę, po coś tam skoczył.
Nie wiem, spadłem.
Łódkę łap.
Mam.
Brawo. A ja teraz zrobię pyk. Jedną. W zupełności powinno nam wystarczyć. Dobra, pyk. Hehe. Bierz łódkę.
Mam, siedzę w łódce.
No to płyniemy do nich.
Płyniemy?
Tylko płyniemy od drugiej strony?
<laughs> No obojętnie.
No tak, żeby ich tu nie było za dużo, żeby nas od razu nie wystrzelali.
What the fuck. No to ja płynę za tobą, ale z drugiej strony może być gorzej.
Aczkolwiek z tej strony... O. Dobra. Tu wszędzie są battle towery. Nic więcej, tylko battle towery.
No.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Ja sobie tu do nich podpłynę. Ty stój dalej.
Ty nie ma ich tutaj?
<clears throat> Nie, zespełnij się, cofnij się, tak żeby, wiesz, ciebie tutaj nie zniszczyło. Ja sobie tu łódeczką
Może mnie nie zniszcz.
podpłynę troszeczkę. O, pyk. Desant. Wypływamy.
A tem, teredam, tem, tem, teredam, tem, tem, teredam.
Red Torch.
Fuck.
Serio?
Oglądamy mistera, tak.
Red Torcha gdzieś zgubiłem.
No lol. Ja nie mam.
Wpadł mi do wody.
Świetnie.
No. Zrobię kolejnego. O Boże, to będzie dopiero wybuchać. Tutaj jeden. Tu, pyk, pyk, pyk.
Dobre kino akcji.
No!
Już podsadziłeś?
<laughs> Nawet...
Jeb, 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 jeb.
O, pięknie. Zapomniałem, że to powinno wybuchać też w naszym kierunku. Ale to nic.
No.
Dobre kino akcji, zawracamy i zdobywamy teraz resztę statku. <laughs> Ta.
<laughs> Nie wiem czym, chyba z łapki.
Nie wiem, ja to wszystko zasysam teraz.
No ja też właśnie coś sam zostałem. Na samo drewno.
Hehe. O, coś spadło.
O.
Co spadło? Ty spadłeś?
Nie.
No coś tak trzasnęło i to mocno grunt.
Oh my god.
What?
Ah!
Doszedłeś? Bo takie dziwne dźwięki wydajesz, zamiast kurna normalnie powiedzieć.
Creeper out. Creeper. O mój Boże, tu jest TNT jeszcze.
No właśnie, dlatego ja to zbierałem.
<laughs> Ale wiesz, że to cała kajuta to jest wypełniona tym TNT, więc...
Za tobą szkielet.
No a ja nie mam czym właśnie.
O, toż żarty sobie robisz. Szkielet, który kurna rzuca. I jeszcze jest niewidzialny.
Creeper.
No creeper. O, fuck me!
Wow!
<laughs> Desant pod wodę.
Wybuchłeś też?
<laughs> Ja pierdzielę.
Zginąłeś?
Nie.
Nie? Tepam się do ciebie.
Desant pod wodę zrobiłem.
Wow.
<laughs> Popieprzony creeper.
Ale wyjebało.
Ale 19 TNT mam. Grze jest całkiem nieźle. I zbieram jeszcze jakieś itemy.
Ja teraz wbił tam do góry.
Tak? Ja najpierw bym sobie... Lol, koleś jakąś potką rzucił. Zgłupiał? Czy ty rzuciłeś w niego?
No. Nie, tam jest jakiś ninja, coś tam, coś tam.
Tak? To czekaj, najpierw tego zabiję.
Ten tu z boku, co on koło mnie stoi.
Wypieprzaj. Okej.
Teleportował się?
Nie wiem, co zrobił, ale już nie wejdzie.
A, on jest to, a, patrz, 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 zdycha w dole. Eee.
<laughs> To ja... O!
Dusił się.
Jeszcze żyję.
Już nie chyba.
No, pewności nie mam, pewności nie mam. Wolę tam nie ryzykować.
O cholera.
Tu wszędzie jest TNT. Na stówę. Ale czekaj, bo ja tu miałem zbierać to. Poczekaj sekundkę, pozbieram chociaż...
Co zbierać?
No obsydian, tyle żeby na portal było, nie?
No i na ten enchant.
No. Także troszeczkę musimy tu pozbierać, bo tu wszędzie TNT jest.
Ja i tak nie mam czym pozbierać.
Patrz. Patrz, że tu TNT jest.
Ja wiem, że tu jest pełno TNT.
No. Nie wiem, ile mam obsydianu, dlatego wolę pozbierać trochę. Ile na enchant potrzebujemy? 4, tak?
4, no. A na portal 10.
Okej. Jeszcze głupia woda. Głupia woda. Dobra, mam już 7 sztuk.
O, shit.
Ja jebie, 7 sztuk dopiero mam. No, skakaj do góry. O, TNT. Darmowe TNT. I darmowe te takie dodatkowe.
O.
Zajebiście to jest zrobione, kurna, jakby nie patrzeć. Fajny, kurna, design tego jest. No i takie ogólnie wszystko. Podoba mi się.
Czego? Czego, czego, czego?
No tego, całego tego statku.
A.
No.
Dobra, mam prawie stack już redstone'a.
Ja pozbierałem jeszcze tutaj rzeczy z skrzynek, ale są same żarcie, pochodnie, strzał.
No. To dobre, przydatne żarcie. Gdzie koleś? Popieprzyło cię?
Żarto.
Strzelasz do mnie? Zgłupiał.
No właśnie tam jest jakiś koleś, który wystrzeliwuje.
Zgłupiał. Ty już jest ich dwóch! Murzyn głupi. Zdychaj!
To nie murzyn.
Ale strzela. Niech zdycha. Jeszcze tego obsydianu, żeby się tak jakoś kurna szybciej nabawić, to bym się ucieszył. Bo jego trochę długo się zbiera.
Cholera, a tam... Tak, tam jest boss. <laughs>
Ziomek! Ziomek!
Znalazłem główną kajutę bossa, a nie mam tego.
Zostaw bossa w spokoju, bo mnie tu koleś zaraził i kurna obraz mi się znowu telepie. No zdychaj, kurna, ileż można umierać. Ej, oni się tu spełnią!
Cenia. No spełnią się, spełnią, spełnią.
Oni się tu spełnią! I to za bardzo! Husiek.
Co?
Będę potrzebował pomocy zaraz, kurna, jak tak dalej pójdzie. Dobrze. Ten jeszcze ziomek tutaj, kurna, do mnie strzela. Weź co celujesz do mnie.
O, shit! Ty, mam bossa, mam bossa, mam bossa, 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 bossa.
Srać bossa, jak mnie tu koleś strzela. Wypadł mi stąd. Co tak, to boss?
O shit. Tak.
A co on robił?
Nie mam pojęcia, ziomek.
O, serio?
Co?
Koleś do mnie na łódce płynie?
<laughs>
Serio płynie do mnie po statku!
Jestem właśnie teraz w kajucie bossa.
What the fuck?
Tego piętera.
Serio?
Dobra. I chyba sobie tak, że po prostu szybko pójdę do skrzynki, zakoszę mu co ma w skrzynce i wyskakuję ze statku.
Okej.
I mam łódkę, tam jest, widzę łódkę, więc jak coś to spierdzielę mu stądtąd. Tylko czekam, aż mi się życie zregeneruje.
Ja bym chciał pozbierać w końcu bezpiecznie obsydian. I będę wtedy szczęśliwym człowiekiem, bo niewiele nam brakuje i będę zły, jak nie będziemy po prostu mieć tego obsydianu.
Dobra.
Uff. Gówno. Gówno po prostu, gówno.
Kurwa! <laughs>
No to dobry plan żeś zrobił. No świetny.
On miał tam diamenty, dużo żelaza, diamenty, diamenty, diamenty. Nie zdążyłem, po prostu dwa razy mnie pacnął.
No to tepnij się. Tepnij się.
Tepłem się do ciebie.
Tepenaj się, tepenaj się, deoponuj się, deoponuj.
Wiesz co, chociaż nie wiem, pasowałoby mi się zabić, wziąłbym sobie jakieś coś na niego.
Ja widzę, że coś na niego ktoś do mnie pisał na Skype'ie. I chciałbym to sprawdzić, ale tego nie sprawdzę, ponieważ nagrywamy.
Dobra, mam już 14 tych obsydianów. Fuck yes. Zbiorę jeszcze ze dwa i będę szczęśliwy. Dobra, raz i dwa.
Chodź,
Idę ci pomóc. Tam do góry. Du, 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 du. Dobrze, przygotuję sobie miecz. Może i słaby jest, ale ma knockback. O, wypadło coś. Gdzie ty tu jesteś?
Skrada się.
Gdzie? On jest do samej góry?
Tu się skrada. Tak, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu, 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 tu. Okej.
Zabiłeś go?
Nie, wyrzuciłem go w pizdu <laughs> za burtę.
Okej. To huka tu masz, jakbyś chciał.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Zbieram.
Ja zbieram wsie jak leci i spierdzielamy stąd. <laughs>
Tu ziemniaczki są, ja ziemniaczki chcę.
Pieprzy ziemniaczka, chodź tutaj do góry, później drabinką do góry.
Tu są jeszcze diaksy, których nie mogę zebrać, bo mam za dużo rzeczy. To, dobra.
To już czekaj, biorę, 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 biorę.
Już zebrałem.
Tak?
O Boże! Przyszedł!
No szybko uciekaj!
Przyszedł, ja mam knockback.
Ja właśnie skoczyłem do wody. Siedzę w łódce, odpływam.
Ha, ha, ha! On się może tepnąć?
Mhm.
O kuźwa.
Lepiej skacz, idź tam do góry i skacz.
To. Właśnie płynę.
Gdzie jesteś?
<laughs> Gdzieś za statkiem, z drugiej strony.
O, widzę cię, widzę cię. Chodź tutaj, bo są łódki.
No wiem, tylko że tu koleś do mnie strzela. Ciulas jeden.
O.
Idź stąd, koleś, nie strzelaj do mnie. Ale walka z bossem zajebista, zajebista.
Dobra.
Ho, ho, ho. <laughs> Dobra, gdzie płyniemy dalej, panie? Na północ dalej? Czy do domu wracamy odnieść łupy?
Nie no, chyba pójdziemy ten.
Odnieść?
No, wiesz, ja mam 9 diamentów, 15 sztuk tych oczu Endermana,
Okej.
healing stuff, water stuff, rewolwer, to hookshot, blok tego złota.
No to wracajmy. Gorzej, że noc zapada.
Właśnie widzę. A do domu mamy 1000 coś.
To jest największy... No ja nawet nie mam oznaczonego domu.
Ja mam właśnie oznaczone, mam 1000, 1120 metrów.
Ja nie mam co oznaczać, bo za każdym razem będzie mi kasować.
Aha.
No, to jest trochę minus. I taka kubka.
Właśnie, gorzej będzie wrócić. Masz jakiś ten miecz albo coś? Chociaż nie, ja mam też miecz.
No mam.
A masz kobla może?
Mam.
To może zrobimy naboje do rewolweru.
Jak chcesz, to ci dam. Żaden problem.
A chcę. A chcę. Tylko chodź, popłyniemy tędy. Płyniesz, to płyniesz.
Ja jestem chyba przed tobą. Ja już jestem przy lądzie.
No ja powiem tak, się kieruję bardziej na domek od razu.
A co?
No bo ja mam zaznaczony do mnie.
Where?
I wpływam jak najgłębiej.
Ty suko.
<laughs>
Zostawiłeś mnie na pastwę losu.
A mówiłem, że już płynął ze mną? Mówiłem, że mam.
Gdzie? Nie mówiłeś.
No ale przecież nie mam zaznaczony domek.
Jesteś suką.
Tak to jest, jak lecisz. Jak...
Ja jestem już koło tego towera, w którym walczyliśmy.
Ja też.
No, po wodzie płyniesz?
Mhm.
A, to ja będę szybciej, bo ja już biegnę przez ten. Chodź, przebiegniemy się, a nie będziesz płynął jak ciul osobno.
No już biegnę.
Gdzie jesteś?
Koło Battle Towera mam 600 metrów do domku.
Koło którego Battle Towera jesteś?
Nie wiem. Na biomie zimowym.
What?
No.
Jak ty żeś niby się tam już znalazł?
No płynąłem statkiem. Mam 500 metrów do domku.
Weź nie bądź ciul, czekaj na mnie! Jestem na tym polu...
Jestem teraz na lodzie.
Jestem na tym polu z tego, no.
Aha, to wiem. A, to już wiem. Dobra, czekam tutaj na lodzie.
Bo ja wiem, w którym to jest miejscu na lodzie.
Idź na E? East?
No biegnę, jestem koło jakiegoś towera, tu jest zombiaki w ogóle, what the hell.
Też widzę jakiś tower tutaj. A widzisz biom zimowy?
Widzę lód, tak dużo lodu.
No to tu jestem na tym lodzie.
No właśnie w tym kierunku się tu zmierzam. Tylko że tu są i dziury, i moby, i wszystko, i what the hell.
No. Czy cię nie widzę?
Dobra, jestem w połowie tego dużego jeziora chyba. O, widzę cię.
O, widzę, jestem. A.
Haha. Zajebiście, czekaj na mnie. Czekaj, czekaj, panie, czekaj, czekaj. Dobrze jest. Gdzie biegniem?
Tam.
To prowadź.
Na ukos jakby. Aha, tędy.
Bałwan!
No dużo bałwanów właśnie.
Bałwany atakują, pomagają nam! Super.
Bałwany. Dobra, 300 metrów do domku.
Tu mamy netherrackowe ten. Że tu?
Pieprzyć to. 290 metrów do domku.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzieś ty to jest?
Nie wiem, wszedłem gdzieś, ty kurna, zamiast lecieć przede mną, to idziesz gdzieś boczkami.
No to cały czas lecę przed tą.
Nie lecisz przede mną, bo za mną biegłeś.
Gdzieś ty jest?
Wychodzę do góry. Jestem, widzę Battle Tower.
Ja też widzę Battle Tower, jestem zaraz prawie przy nim, że.
Przy nim, że prawie że.
Przy nim, że prawie że.
No ja cię tu nie widzę.
Na drzewie.
No ja też.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Tak?
Jesteś za drzewem. Z drugiej strony. Obróć się. Tutaj. O. W Battle Tower się popatrz.
A, to w którym kierunku mamy biec?
No w tamtym, tam sobie tam gdzie biegniesz, jest dobrze. Po skosie, po skosie.
O, widzę. Już poznaję teren. Aj, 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 szkielet, aj.
Poznaję teren, będę za niedługo w domu. O Boże, tu jest kanion! A tak bym sobie prawie, że chciał tam wskoczyć do niego, ale na szczęście się nie udało. Znaczy wpaść, nie wskoczyć.
Jakbyś skoczył, to by dopiero było.
O, byłoby ciężko, byłoby ciężko, proszę pana. To bym się tylko lekko zdenerwował. Aj, aj, aj! O, szlak, nie, nie! Szkielety! Wszędzie szkielety, strzelają mi w dupę.
Widać. Nawsadzajcie ładnie tych.
Ach, cholera.
A, fuck.
Cholerstwo, cholerstwo. Dobra, jak tu teraz wejść? Chyba dalej.
<laughs>
Dobra, chodź tędy. Przejdziemy tędy, będzie bezpiecznie, bo ja tamtędy chyba szedłem. Tak, mi się coś wydaje.
Chyba.
Chyba tak. Tak, tędy. Tędy jest przejście.
Okej.
Tak, chodź.
Idę, idę, idę.
Tutaj kopałem przecież. Ha, jesteśmy! Zu Hause kommen.
Tak jest.
Zombioki do wybicia.
O, ktoś puka do mych drzwi.
No właśnie.